Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Revitoków, spotkanie numer trzydzieści cztery i dzisiaj będzie poświęcone szlifowaniu techniki, techniki pracy w Revicie. A technika mi się kojarzy trochę sportowo, ponieważ jest olimpiada, więc dlatego postanowiłem użyć to słowo w kontekście samego Revita. O czym będzie mowa? Mowa będzie o selekcji elementów, dlatego że mamy z tym do czynienia praktycznie cały czas podczas pracy z tym programem. No i jeżeli ktoś nie jest mistrzem świata kli-, w klikaniu albo nie, jego ulubioną czynnością nie jest klikanie, to myślę, że warto się zainteresować tym spotkaniem i tym, co dzisiaj pokażę, ponieważ stwierdziłem, że warto zebrać wszystkie metody, wszystkie sensowne metody selekcji obiektów w jednym miejscu, w jednym filmie, tak żeby można sobie to było od początku do końca usystematyzować. Ale zaczynamy, ja mam tutaj ściągę przed sobą, żeby niczego nie pominąć. Metoda pierwsza, czyli selekcja elementów standardowa. Wystarczy kliknąć lewym przyciskiem myszy na obiekt, żeby go wybrać. Żeby dodawać kolejne elementy do selekcji, wciskam plus na klawiaturze, przy kursorze pojawia się znak plusa, no i klikając kolejne elementy, dodaję je do selekcji, czyli doda-, mam w tym momencie cztery elementy zaznaczone, wprowadzenie jakiejkolwiek modyfikacji będzie zastosowane do tych zaznaczonych czterech elementów. Jeżeli wcisnę na klawiaturze Shift, przy kursorze pojawia się minus i klikając na element odejmuję go z tego zbioru wybranych elementów. Jeżeli przez przypadek gdzieś sobie kliknę w powietrzu i elementy, które miałem zaznaczone, zostaną odznaczone, to nie muszę oczywiście klikać ponownie każdego jednego z osobna, ale od razu prawy klik myszką gdzieś w powietrzu i wybieramy opcję Select Previous, czyli wybierz poprzednie zaznaczenie. I uwierz mi, że to czasami ratuje <laughs> życie, ponieważ można spędzić kilkadziesiąt sekund wybierając elementy bardzo precyzyjnie i jedno fałszywe kliknięcie powoduje, że wszystko się odznacza. Więc prawy klik wtedy gdziekolwiek w powietrzu na ekranie i Select Previous, czy wybierz poprzedni, e, poprzednia selekcja zostanie wybrana, przywrócona. Druga metoda, jeżeli chodzi o selekcję elementów, to selekcja oknem. Możemy oknem zaznaczyć od lewej do prawej, tak już trochę po autokadowemu, od lewej do prawej albo od prawej do lewej. Mamy dwa okna. Nie wiem, czy zauważyłeś, zauważyłaś różnicę, że jest co innego jest zaznaczone od lewej do prawej, co innego od prawej do lewej. Otóż Od lewej do prawej zaznaczają się tylko te elementy, które w całości są zawarte w obrębie tego okna do zaznaczania obiektów. Natomiast jeżeli rysujemy okno od prawej do lewej, wtedy wszystko, co przez to okno jest przecięte, będzie zaznaczone. Więc jest to taka dużo bardziej szeroka selekcja, ale bardziej precyzyjna jest zdecydowanie ta od lewej do prawej. No i jak zaznaczymy sobie taki fragment, to oczywiście możemy skorzystać z filtra, który jest na wstążce narzędziowej. Ten lejek klikamy i na przykład wybieramy tylko kategorię okna. W tym momencie wszystko pozostałe jest odznaczane, zostaną zaznaczone tylko okna. Wróćmy do tego wcześniejszego zaznaczenia i jeszcze zobaczmy, co nam daje pod kątem filtrowania obiektów okno właściwości po lewej stronie. Jak zaznaczymy sobie obiekty z różnych kategorii, w oknie właściwości mamy takie menu rozwijalne, które znajduje się tuż pod selektorem typów. I tutaj mam informację, ile obiektów z danej kategorii jest zaznaczone w modelu, zaznaczonych w modelu. Więc na przykład, jeżeli chcę w tym momencie wprowadzić zmiany do drzwi, to zaznaczam drzwi i mam wyświetlone właściwości drzwi, mogę te zmiany wprowadzać, ale zwróć uwagę, po prawej stronie w oknie pracy selekcja jest cały czas ta sama, ten sam zbiór. Tylko wybieramy odpowiednią kategorię, do której chcemy wprowadzać zmiany i nie musimy za każdym razem zaznaczać całego fragmentu modelu. I to może być przydatne, jak pracujemy na przykład w widoku trójwymiarowym. Obrócimy się bokiem do ekranu, zaznaczymy jedną kondygnację oknem od prawej do lewej i wtedy w oknie właściwości, na przykład na tej kondygnacji chcę uporządkować drzwi, więc wybieram kategorię drzwi, ustawiam odpowiednio offsety, przypisuję jakieś komentarze i tak dalej. Następnie przełączam się na kategorię okna i wszystko to wykonuję w obrębie tej jednej kondygnacji, no bo połączyłem, można powiedzieć, dwie metody selekcji ze sobą, czyli selekcję oknem i filtrowanie po lewej stronie. Kolejna rzecz, wracam do tego naszego widoku poziomu. Zaznaczę sobie jedną ze ścian i odfiltruję czy wyizoluję całą kategorię ścian w tym naszym widoku. Kolejna metoda selekcji, metoda za pomocą tabulatora. Tabulator jest w ogóle magicznym przyciskiem w Revicie, ponieważ on pozwala na wybór kolej konkretnego elementu, nawet jeżeli precyzyjnie jest bardzo trudno trafić kursorem w dany element. Tabulator pozwala na przeskakiwanie w selekcji pomiędzy elementami. Ale nie tylko na przeskakiwanie, pozwala też zaznaczać elementy, które są połączone tak zwanym łańcuchem. I do tych elementów należą ściany, do tych elementów należą belki, czy wszelkie linie szkicowe pozwalające na naszkicowanie kształtu jakiegoś określonego elementu, na przykład ściany, stropu, dachu, sufitu i tak dalej. Wszystkie elementy tak na dobrą sprawę oparte na szkicu.
Jak działa tabulator przy selekcji elementów połączonych w łańcuch? Najeżdżam kursorem na jeden element z łańcucha, a następnie raz wciskam tabulator. No i od razu widać, że wszystkie ściany połączone w łańcuch będą podświetlone. Klikam wtedy lewym przyciskiem myszy, żeby je zaznaczyć. To samo mogę oczywiście osiągnąć, klikając na każdą z nich, ale to jest olbrzymia strata czasu. Więc warto wykorzystać to narzędzie właśnie selekcji łańcucha za pomocą tabulatora, żeby przyspieszyć sobie pracę. Czyli najpierw najeżdżam kursorem, wciskam raz tabulator, czy uderzam w tabulator, a następnie klikam lewym przyciskiem myszy, żeby zaznaczyć ten łańcuch. Ale co jeszcze ten łańcuch umożliwia? Zobacz, załóżmy, że chcę zaznaczyć wszystkie ściany od tej górnej z prawej strony do tej dolnej na dole, a po lewej stronie ściany mają się nie zaznaczać. Czy tabulator nam w tym pomoże? Jasne, że tak. Zaznaczam pierwszą ścianę z łańcucha, następnie najeżdżam kursorem na dole, na końcową ścianę, która mnie interesuje i uderzam raz w tabulator. Wtedy od ściany od pierwszej do tej ostatniej, na której znajduje się obecnie kursor, będą podświetlone. I teraz bardzo niewielki ruch myszą w lewą stronę, czyli na lewą część tej dolnej ściany, powoduje, że podświetlenie przeskakuje również na lewą stronę. Prawa, lewa, no i klikam tą część, która mnie interesuje. Więc bardzo fajnie to działa. Tak samo działa z belkami, tak samo działa z liniami szkicowymi, czy liniami podczas tworzenia elementów opartych o szkic. Zdecydowanie zachęcam do tego, żeby z tego korzystać. Kolejna rzecz, tabulator pozwala na wybór elementów, które znajdują się w linkach, czyli w plikach revitowych podpiętych do naszego Revita. My mamy możliwość, jeżeli chodzi o linki, na zaznaczenie całego jednego linku, można powiedzieć, od początku do końca, jako taki jeden olbrzymi blok. I tutaj widać, cała konstrukcja jest w postaci linku. Natomiast gdybyśmy chcieli zaznaczyć na przykład tylko balkony na jednym z pięter, albo jakiś konkretny słup czy belkę, konkretny element z linku, wówczas mogę się właśnie posłużyć tabulatorem. Najeżdżam kursorem i wciskając tabulator program przeskakuje w selekcji, również dogrzebując się do elementów, które są w pliku podpiętym, podłączonym, czyli w linku. Mogę wtedy ten element zaznaczyć. Właściwości oczywiście są zamrożone, natomiast gdybym chciał w tym momencie ten element z linku skopiować do mojego projektu, wystarczy wcisnąć kontrol C na klawiaturze a następnie na wstążce narzędziowej paste, czyli wklej i aligned to same place, wyrównane względem tego samego miejsca. Wtedy ten element zostanie przekopiowany z linku do naszego projektu. Czyli tabulator pozwala też na selekcję elementów znajdujących się w linku. No i wreszcie tabulator pozwala na selekcję elementów przypiętych, które na przykład należą do systemu ścian kurtynowych. Jak się tutaj zbliżymy do ściany kurtynowej, to widzimy, że te elementy można tutaj sobie spokojnie zaznaczać, klikając tabulatorem i będziemy przeskakiwali w selekcji raz na panel, raz na szpros, raz na całą ścianę kurtynową, w zależności od, od tego, co chcemy oczywiście zaznaczyć. Więc jeżeli mamy do czynienia ze ścianą kurtynową albo z systemem belek, gdzie elementy są przypięte pineską, no to wtedy możemy również wykorzystać tabulator. Kolejna rzecz za nami, teraz selekcja wszystkich elementów w modelu za pomocą konkretnej funkcji. Zdarza się, że chcemy wprowadzić modyfikację do na przykład wszystkich drzwi danego typu w całym modelu albo na określonym poziomie. Jak można to zrobić? Zaznaczam element danego typu, klikając oczywiście <laughs> lewym przyciskiem myszy, a następnie prawy klik myszy i opcja Select All Instances, czyli wybierz wszystkie wystąpienia danego typu w modelu. I tutaj mamy dwie opcje główne. Albo widoczne w danym widoku, albo w całym projekcie. Ja na razie wybiorę w całym projekcie i widać od razu, że jest zaznaczonych osiem okien na różnych kondygnacjach. No ale teraz załóżmy, że chcielibyśmy przejść na rzut tam trzynaście dwadzieścia dwa i zaznaczyć okna tylko i wyłącznie na tym rzucie. No i znowu zaznaczam jedno okno, prawy klik, Select All Instances. I teraz jeżeli wybierzemy opcję In Entire Project, czyli w całym projekcie, to również zostaną zaznaczone okna na wszystkich pozostałych kondygnacjach. Czyli w tym momencie na tej kondygnacji widzę cztery plus cztery plus dwa, czyli dziesięć okien, a w filtrze w prawym dolnym rogu widzę informację, że zaznaczonych jest czterdzieści elementów. Właśnie wynika to z tego, że ta funkcja zaznacza wszystkie w całym modelu. Do niej przypisany jest też skrót klawiszowy S A, czyli Select All Instances. Natomiast bardzo uważaj na to, czy wybrałeś okna, czy elementy tylko w danym widoku, czy w całym projekcie. Jeżeli chcę tylko w danym rzucie na danej kondygnacji, prawy klik, Select All Instances Visible in View, widoczne w widoku i wtedy mam wybrane dziesięć okien, czyli dokładnie tak jak trzeba. Świetna funkcja, ale trzeba na nią uważać, żeby nie zrobić sobie krzywdy, zwłaszcza jeżeli selekcji dokonujemy z poziomu rzutu. Kolejna rzecz. Jeżeli wybraliśmy sobie jakieś elementy, napracowaliśmy Napracowaliśmy się, to już mówiłem, że można wybrać opcję poprzedni wybór i wtedy przywracamy tą selekcję. Kolejna rzecz. Możemy zaznaczyć kilka elementów naraz i jeżeli wydaje nam się, że będziemy chcieli tą selekcję wykorzystać w innych widokach albo w późniejszym czasie, możemy tą selekcję zapisać, czyli utworzymy sobie zestaw taki selekcji, można powiedzieć. Zaznaczam elementy, a następnie na wstążce u góry klikam Save Selection i wpisuję okna trzynaście dwadzieścia dwa, żeby wiadomo było, z jakiej kondygnacji. No i teraz jak przejdę sobie do widoku trzy D i chciałbym te okna zaznaczyć <laughs> również w tym widoku, wystarczy, że przejdę na zakładkę Manage. Tutaj mam przycisk na wstążce, który się nazywa Load Selection, czyli wczytaj selekcję i wybieram ten nasz zestaw elementów, który został zapisany. No i widać, że wszystkie okna, które należą do zestawu, zostały podświetlone. Tą selekcję, czy ten zestaw mogę wyedytować. Jak już mam zaznaczone okna, klikam Edit na wstążce, a następnie wybieram zestaw, który chcę edytować i Edit jeszcze raz. Mogę dodać lub usunąć elementy z zestawu. Dodajmy sobie jakieś tam kolejne okna do tej naszej selekcji, żeby kilka dodatkowych się pojawiło. Zapisuję selekcję, OK. I teraz jeszcze raz zobaczmy Load Selection trzynaście dwadzieścia dwa, OK. No i widać, że od razu z tymi dodatkowymi elementami selekcja została jakby wykonana. Czyli mamy zestawy selekcji. Kolejny element to selekcja obiektów z poziomu zestawienia. Szybko zakładka, widok, zestawienie, zestawienie ilości. Stworzymy sobie zestawienie dla okien, ponieważ mamy je na każdej kondygnacji. I teraz bardzo mi jest potrzebne kilka parametrów. Parametr typ, parametr poziom, czyli level i parametr count, czyli liczba. Type, level i count, zmienimy kolejność i szybko tutaj wyświetlimy takie zestawienie. Troszeczkę jeszcze to zestawienie sobie pogrupujemy, najpierw po poziomie. Nie chcę wyświetlać każdego jednego wystąpienia, a następnie po typie. Teraz po każdym poziomie linia pusta, nagłówek i level sobie ukryjemy, żeby nam nie przeszkadzał. Mamy zestawienie. Przełączmy się szybko do widoku trzy D. Rzut sobie wyłączę, żeby mi nie przeszkadzał. I W T na klawiaturze, żeby ustawić sąsiadująco zestawienie i widok trzy D. I teraz zobacz, w jaki sposób można wybierać elementy z poziomu zestawienia. Chcę wybrać okna dwieście siedemdziesiąt na dwieście trzydzieści pięć na poziomie trzy sześćdziesiąt osiem. Wystarczy, że w zestawieniu kliknę ten element i od razu w widoku trzy D one się podświetlają. Inny typ okien, W zestawieniu klikam, jest podświetlony w modelu trzy D. Na poziomie trzynaście dwadzieścia dwa, zobaczmy, też zmieniana jest selekcja. Więc za każdym razem, jeżeli zestawienie będzie odpowiednio pogrupowane, posortowane, będę mógł dokonać innej selekcji. Przekonfigurujmy troszeczkę zestawienie, tak żebym mógł wybrać wszystkie okna na danym poziomie. Więc wchodzę do właściwości zestawienia, ograniczę sobie zupełnie to grupowanie do poziomu, no i mam wszystkie okna zwinięte w jednym wierszu, więc zaznaczam wszystkie okna na danym poziomie i tak dalej. Mogę to zestawienie absolutnie dowolnie przekonfigurować, dokonywać takiej selekcji, jaka mi jest po prostu potrzebna w danym momencie. Po każdym jednym parametrze to zestawienie może być uporządkowane, więc jest ono świetnym narzędziem do bieżącej pracy w celu ułatwienia selekcji elementów w jakiś taki uporządkowany sposób. Kolejna metoda, jeżeli chodzi o selekcję, to jest możliwość wykorzystania czterech magicznych ikonek w prawym dolnym rogu ekranu, ponieważ te ikonki pozwalają albo zablokować pewne możliwości, albo je udostępniają. Pierwsza możliwość to wybór linków, czyli plików podpiętych, linków rewitowych na przykład. Mamy tu konstrukcję podpiętą w postaci właśnie linku rewitowego i ponieważ ja no, mam tą ikonę uruchomioną, ona nie ma czerwonego krzyżyka, więc mogę link wybrać jako całość. Tutaj tabulatorem sobie przejdźmy i zaznaczam całą konstrukcję. Jeżeli ta ikonka będzie przekreślona, linki są niemożliwe do wyboru. Kursor ich wtedy nie wykrywa, czyli przypadkiem nie wykonam jakiejś niepotrzebnej pracy, niepotrzebnego działania, na przykład przesunięcia delikatnie linku w niewłaściwym kierunku. Kolejna ikona to jest możliwość selekcji elementów z podrysów. I tutaj przejdźmy sobie z powrotem do rzutu trzynaście dwadzieścia dwa i włączmy podrys we właściwościach widoku fundamentów, czyli dolne ograniczenie minus trzynaście piętnaście, look down i widać, że włączyliśmy sobie garaż podziemny. No i teraz jak zbliżę się kursorem, to to jest tylko podrys, który jest nieaktywny, nic nie mogę tutaj wybrać. Natomiast jeżeli aktywuję sobie tą drugą ikonę w prawym, w prawym dolnym rogu, mogę wybierać te elementy tak, jakbym pracował na danym widoku i oczywiście wprowadzać do nich modyfikacje. Wyłączam to, no i oczywiście ten podrys tutaj nie jest mi już więcej potrzebny. Selekcja elementów poprzez wskazanie ich, klikając gdzieś w środku powierzchni.
Na pewno zwróciłeś, zwróciłaś uwagę, że ściany można wybierać tylko i wyłącznie zbliżając się do ich krawędzi. To samo jest ze stropami, dachami, sufitami, wszystkim, co jest oparte o jakiś szkic, ma powierzchnię dosyć dużą, elementy powierzchniowe. Ale czasami tą krawędź jakby jest trudno wyłapać, więc mogę wybrać sobie, aktywować tą ikonę Select Elements by Face i wtedy wystarczy, że najadę kursorem na środek tej powierzchni, w dowolną, w dowolnym punkcie obszaru powierzchni i mogę ją zaznaczyć. Ale może się to wydawać genialne, ale jest też pewną pułapką. Jak przejdziemy sobie do widoku rzutu, to zwróć uwagę, że ja nie wiem, gdzie tutaj jest krawędź mojego stropu, która jest krawędzią belki, a która linia jest krawędzią ściany i tak dalej, i tak dalej. I w momencie, kiedy ja mam tą funkcję aktywowaną, mogę przez przypadek zaznaczyć strop i delikatnie go przesunąć. Więc tą funkcję ja mam domyślnie dezaktywowaną, uruchamiam ją tylko wtedy, kiedy jest to konieczne i później ją od razu dezaktywuję. No i wróćmy jeszcze do widoku trzy D, ponieważ ostatnia ikonka, która tutaj jest nad, w tym menu, to jest możliwość wyboru elementów przypiętych. Czyli jeżeli wstawisz mapę w D W G, przypniesz osi pineskami, żeby nie można było ich przesunąć, możesz również wyłączyć możliwość ich wyboru. Kursor wtedy w ogóle nie będzie ich wykrywał. To samo z elementami ściany kur-, kurtynowej, ponieważ to też są elementy przypięte pineskami. Jak ta ikona jest przekreślona czerwonym krzyżykiem, to nawet tabulator nie pomoże, elementy przypięte nie będą wybrane. No i wreszcie ostatnia opcja, którą chciałem pokazać, która umożliwia wybór elementów w Revicie, to jest wybór poprzez wpisanie I D elementu. Każdy element w programie ma swoje I D. Cokolwiek byśmy nie zaznaczyli, na zakładce Manage jest ikona I Ds of Selection, czyli I D selekcji tych zaznaczonych elementów. Pojawia się sześciocyfrowy symbol I D. Mogę to skopiować, żeby za chwilę wykorzystać. Każdy element jest tak identyfikowalny, jest to unikalny numer. No i teraz na tej samej zakładce, czyli w zakładce Manage, mam Select by I D. Mogę wpisać numer I D i wybrać Show. Wtedy program zbliża mi ekran, czy dostosowuje ekran do danego elementu. Ewentualnie będzie się przełączał pomiędzy różnymi widokami, żeby w jak najlepszy sposób pokazać ten element o tym określonym I D. Kiedy to można wykorzystać? Ano wtedy na przykład, kiedy mamy raporty kolizji z Navisworksa.
Tam dostajemy raport z listą I D poszczególnych elementów, które kolidują ze sobą. Można to wykorzystać również, kiedy pracujemy ze skryptami Dynamo, ponieważ Dynamo również wybiera elementy poprzez I D. Możemy to wyeksportować do Excela. W Excelu mamy numery I D. Możemy później właśnie namierzać je za pomocą tej funkcji, wpisując te numery w tym miejscu. Więc jest to bardzo fajna rzecz i tutaj jednoznacznie nam namierzy ten element, ponieważ nie ma dwóch elementów o tym samym I D. I to wszystko na dzisiaj. Dzięki. Przepraszam, że było trochę dłużej, ale wierzę, że jest to konkretna wiedza i nie wszyscy mogli ją już posiadać, więc od dzisiaj zdecydowanie będzie <laughs> mniej klikania, zwłaszcza w zakresie selekcji elementów. Dzięki za wszelkie subskrypcje, za wszelkie polubienia. No i oczywiście polecajcie ten kanał, bo mnie to nakręca, no i pomaga mi oczywiście tworzyć kolejne treści. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Revitoku.